Adoracja Zbawiciela. Nauczanie domowe. piętnastego kwietnia. Księga proroka Izajasza. Od trzynastego wersetu rozdziału pięćdziesiątego drugiego do dwunastego wersetu rozdziału pięćdziesiątego trzeciego. Oto się powiedzie mojemu słudze, wybije się, wywyższy i wyrośnie bardzo. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi. Tak mnogie narody się zdumieją, królowie zamkną przed nim usta, bo ujrzą coś, czego im nigdy nie opowiadano i pojmą coś niesłychanego. Któż uwierzy temu, cośmy usłyszeli? Na kim się ramię pańskie objawiło? On wyrósł przed nami jak młode drzewo i jakby korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby na niego popatrzeć. Ni wyglądu by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarzy zakrywa. Wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści, a myśmy go skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce. Każdy z nas się obrócił ku własnej drodze, a Pan zwalił na niego winy nas wszystkich. Dręczono go, lecz sam się dał gnębić, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. Po udręce i sądzie został usunięty, a kto się przejmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie powstało. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz, za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został między przestępców. A on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami.
Ten niesamowity opis, przenikliwa wizja kogoś, kto jest zniszczony cierpieniem, a równocześnie zwycięski złożoną ofiarą. Te elementy niesamowicie się przenikają. To jest coś tak niewyobrażalnego, że w największej klęsce jest największe zwycięstwo, że pozostaje nam tylko adorować. W tym pierwszym obrazie młode drzewo i korzeń, który wyrósł z takiej nieurodzajnej, suchej ziemi. On jest z nas. Pojawił się między nami. Nagle wyrósł. Jest. Potem drugi obraz. Odepchnięty przez ludzi mąż boleści. I tu można powiedzieć, nie miał jakiegoś blasku, nie powodował jakiegoś zachwytu swoim wyglądem. On pozwolił siebie zniszczyć. I trzeci obraz to jest to, że obarczył się cierpieniem. Dźwigał nasze boleści. Został przebity za nasze grzechy. Był zdruzgotany za nasze winy. I ten obraz trzeci streszcza się w tym stwierdzeniu, że w Jego ranach jest nasze zdrowie. I dlatego nie pozostaje nam nic innego, tylko adorować tę tajemnicę. Tak wielkiej ofiary, że On złożył siebie samego za nas i dlatego my należymy do Niego. Jesteśmy tym potomstwem baranka, który oddał życie. My jesteśmy wśród tego tłumu, który stał się Jego własnością, bo On nabył nas. On dzisiaj, teraz oręduje za przestępcami. Jego krew jest zapłatą za grzechy wszystkich. Moim zadaniem dzisiaj jest spędzić czas na adoracji. Adoracji Zbawiciela, który w największym uniżeniu przyniósł największy dar nowego życia. Niech w tej adoracji błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.